Hej, siemaneczko ludziska, ja jestem ChHouse i witam was w drugim już odcinku z serii Minecraft według ChHouse. I jest ze mną dzisiaj...
Skrzyniaczek.
Tak, i oczywiście Wojtas i Wojtuś i Samuraj są w swojej wiosce i nie wiemy, co oni robią. Więc, no, witajcie w drugim odcinku i teraz Skrzyniaczek może przywitać swoich widzów.
No, to witam moich widzów i witam już tam chyba bodajże w czwartym czy w piątym odcinku Minecraft w ciemno.
No właśnie, w czwartym.
I mamy zamiar osiedlić się na tam.
Na tamtej górze. Tak?
Więc no, to więc ja idę.
No właśnie, pokaż mi ją tak dokładnie, bo ją chcę zobaczyć tutaj.
Tu będzie pierwsze piętro, co nie?
No. Ej, a może...
Tu może zrobimy drugie.
Ej. Mam pomysł. Popatrz, jak tu ładnie. Popatrz, jaka ładna dziupla. Taka, bo wiesz co? Bo ja najbardziej lubię się osiedlać w takich miejscach, gdzie właśnie takie dziuple są.
No. Co?
Lubię się osiedlać w takich miejscach. Tu, jak tu.
No właśnie tu też mam zamiar coś zbudować. Siema, jestem na górze.
Bo tu, siema, moglibyśmy tutaj zbudować sobie, dajmy na to, czekaj. I tutaj jest jeszcze taki mini wentyl. Super. Dobra, wszystko jedno. No więc tak.
A ostatnie nie piętro będzie tam na samym szczycie góry, co nie?
No. No. I dobra, ja potrzebuję żarcia, to dobra, to pójdę tam. Teraz. No to ten, no to tak, no to tak, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku znaleźliśmy tego ziemniaka tu, co tutaj jest, więc no,
I była normalnie pełnia szczęścia.
była normalnie pełne szczęścia, ponieważ, no wiadomo. I tak, ja dostałem od skrzyniaczka, dostałem <clears throat> zbrojkę i dziękuję skrzyniaczkowi bardzo. O, bo trochę zużyta, ale tam wszystko jedno. O, buty.
A tam jest, w skrzyni jest jeszcze niezużyta.
No okej, ja już tutaj mam. Mieczyk, mogę sobie wziąć kilof, to nie, super. A jeszcze jedna rzecz, a dobra, to... A masz jeszcze jakieś jedzonko?
Czy mam jedzonko?
Czekaj.
No. Jedzenie. No mam jedzenie, no.
Okej, no to a dałbyś troszkę?
No.
Bo ja potrzebuję troszkę tylko.
Czekajcie, zaraz będę.
<laughs> No to zrób pauzę. No. Mamy kartofle 4 chyba, bodajże 3.
Bo się coś u mnie za oknem tam droni. Biegnę do ciebie.
Ej, wiesz, że już mamy 4 ziemniaczki? No nie?
Tak?
Już mam 4, no.
Aż? Spoko.
Potrzebne tylko są kości.
No. Ty, ja mam w skrzynce są kości.
Hodujemy tutaj jednego. No wiem, właśnie już ten. Upiec jednego? Czy, albo dwa? Upiekę, okej?
Nie wiem, ja...
Bo ja jednego dałem znowu na farmę, no nie?
Okej, spoko.
No to 3 mogę upiec. Bo ja tutaj mam głoda.
Nie wiem, jak chcesz. Chodź, ja ci dam zaraz tu jedzenie.
Dzięki. Teraz będę strzelał tym. A dobra, wszystko jedno.
Dobra, to ja... Idziemy gdzieś do cave'a, czy co?
No chodźmy coś zrobić. Bo tutaj, ale wiesz co? Wiesz co można zrobić? Ja tutaj w razie jakby co. No czekaj, spawn point. Tutaj, ej, chodź na chwilę skrzynka, chodź.
No.
Tutaj sobie na łóżku ustaw, wpisz tutaj ukośnik spawn point. Razem, spawn point. No.
No, okej.
Dobra, super. I teraz jakbyś zginął, to byś się tutaj odrodził, no nie? Że ten. A potem sobie spawn pointa ustawimy w naszej tam nowej bazie, którą potem ten, no nie? To chodź, to nakopiemy może żelaza i w ogóle. Chodźmy nakopać żelaza. Może? Albo czegoś. Wpiszcie se spawn pointa w bazie. No. O. <laughs> Dobra, to, no to gdzie idziemy? Do jakiego? Gdzie jest ten cave?
Nie wiem, chodź może się przejdziemy w ogóle w tamtą stronę.
No, ale bo musimy iść w jedną stronę, żeby znaleźć w ogóle ten, no nie?
Co?
Żeby znaleźć naszą potem bazę, no nie? To musimy iść w jedną stronę. Może będziemy stawiać tak bruk.
Aha, a ja nie mam pochodni, wiesz?
Ja tutaj mam wungla trochę. Mam 8 pochodni.
Aha.
W razie jakby co będę ten.
Dobra, trzeba tak stawiać kobla w pewnych tych.
A to tak w odstępach stawiaj, dobra?
No wiem, wiem, wiem. Żeby jeszcze starczyło, no nie?
Ale oni też mogą łatwo nasz... Ty dobra, tylko problem będzie, jak będzie noc.
No to jak będzie noc, no to sobie... Czekaj. Options. A dobra, nie mam shaderów, szkoda.
O, trzcina.
O! Czekaj.
Trzcina na 4 kratki, okej.
Ej! Ej, no widzisz, w Minecrafcie 1.11 coś takiego.
No.
<laughs> W becie.
Ja to drugi raz widzę.
Ale być może to jest ta beta, to wiesz, to może być też z bugami, no nie? To może być też bug.
No.
Ale to tam. To trzeba dalej tutaj kobla stawiać.
Ale tu jest owiec.
O jejku, no to ej, pozabijajmy, bo to jest mięsko.
Ej, ej, nie, czekaj, ja wiem, co zrobimy.
No.
Jak zdobędziemy chociaż trochę żelaza, robimy se nożyce i wtedy tu przyjdziemy.
Żelazo. No. No. Jak jest kobel postawiony, no to ten, no nie?
Tu nie ma cave'ów żadnych.
No, mogą być wyłączone. Ale nie, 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 chyba nie.
To włączone są.
Dobra. Ja sobie tutaj biorę trzcinę. Możemy sobie jeszcze, no właśnie, hodować trzcinę w naszym tym, no nie?
Ty, tu są grzyby. Okej. Okej.
Znalazłeś? Czekaj, bo ja ci nie mogę ten, nie widzę cię. Gdzie poszedłeś? W którą stronę?
Stój! O, tu jestem.
Czekaj, czekaj, czekaj. O, siema, dobra, siema. Pamiętaj, czekaj, w tą stronę, dobra, tutaj ustawię ten.
Tu, a masz pochodnie?
Mam troszkę.
Dasz mi trochę?
Masz tutaj 4, to będzie połowa. I chodź, chodź do środka, to nie musimy włączać deszczu.
No. Ej, albo mam do ciebie prośbę.
No.
Albo i dobra, to ja pójdę na rąbię trochę drewna.
Nie, nie, ja mam drewna. Ja mam 29.
A no to tam se zrobimy pochodnie.
No. Bo ja tutaj już nazbierałem, jak widzisz, węgla.
O, szkieleton.
O, przyda się. Czekaj, czekaj. Powoli. Nie, nie, nie bij go szybko, no nie?
Wiem.
O, i widzisz, i kości się potem przydadzą, wiadomo na co, no nie?
O, tu też jest.
Dobra, następny cave'ik i wungiel. Ej, chodź, schronimy może się tutaj na noc.
Cześć, szkielet. Używaj tarczy też.
Wiem, wiem, wiem. Dobra.
Okej.
Może mogę trochę tutaj owce zabić? Bo ona też daje mięsko, no nie, wiadomo.
Ej, <laughs> schronimy się tu w nocy, patrzcie. Ej. <laughs>
<laughs> No co, no można się schronić w razie jakby co.
No.
No ej, ale fajny, fajny, fajny ten.
Ej, a zrobisz pochodnie, bo ja już nie mam.
Tak.
A teraz...
Masz tutaj 4. Masz tutaj 4. Następny.
Jaki ten zombie. Chodź tu, zamurujemy się, przeżyjemy noc.
Czekaj, jeszcze tego zombiaka zabiję, bo od tego się expa dostaje.
No, nie.
A exp się może kiedyś nam przydać.
Wojtas se zmienił tryb, ale już se przełączył.
Może tylko przypadkowo albo coś, nie wiem. Może, a on ma Minecraft, może ma Minecrafta Zyczu. A nie, nie ma. Chyba, co? Ała!
Z tyłu.
O! Ja myślałem, że ty mnie zbiłeś. Chodź, chodź do środka już. Wchodź już do środka, ja tutaj ten. Bo tutaj i od nich się będzie roić. Murujemy.
Tak samo możemy zostawić, nie?
Dobra.
Ten system PvP jest teraz trochę głupi.
No głupi, ale wiesz co? Ale jeden youtuber powiedział, że to tak naprawdę będzie być może kiedyś nam się bardzo przydawać, ponieważ to teraz są tylko krytyczne ciosy.
No.
No nie? Nie ma już takich normalnych. To ja sobie tutaj, o.
Ej, a zrobisz mi trochę tych pochodni?
Tak, masz tutaj 4.
Okej.
Ojejku, co się stało? O, jejku, jejku, jejku. Co tutaj tak? Ciekawe skąd?
Ale co, skąd? Ale co, ale...
Jest tu, co, tutaj jest jakiś dziwny potwór. A, osadniczek nasz kochany, co?
Aha. A żeś mnie wystraszył trochę.
A fajnie wygląda ten potwór nawet. Teraz fajnie.
Ci spadają sobie.
Oni sobie ciągle będą spadać. Chyba musimy tutaj zamurować.
No dobra.
Dirtem zamuruję. O. I ciekawe, czy teraz można się położyć. Teraz można, dziwne. Czekaj, sprawdzałem GM, czy działa. Dobra, dobra, spoko. SPX. Chodźmy wszyscy spać. Masz wełnę?
Nie.
Ej, pauza! Pauza chwilowa.
No już.
A, okej, dobra. Albo dobra, nie no, to nie będzie pauzy. To w razie jakby co ja wezmę tutaj, w razie jakby co ten.
Wyłącz może ten deszcz, bo on jest taki wkurzający.
Dobra, dobra, już go wyłączę. Ukośnik Weather Clear. Przepraszamy, że wyłączamy, ale po prostu ten.
No ale to też nagrywam.
Już 11 minut nagrywamy. Znowu ten czas tak szybko strasznie przeleciał.
Ile?
11 minut już. To co, to następny odcinek?
No.
No to ludziska, jeżeli...
W następnym odcinku pójdziemy tu do Kojfa.
W następnym odcinku pójdziemy tu do cave'a, a teraz pójdziemy się szybko schronić. Chodź. Pójdziemy się szybko schronić, żeby nie było, że coś robiliśmy. Tutaj sobie wezmę to. O.
Kurde, mnie zaraz zabiją. Pomóż.
O! Znalazłem wyjście ewakuacyjne w razie jakby co.
O. Gdzie ty jesteś?
Dwa wyjścia. Chodź do tamtej dziury. Tutaj. Ej, ale to jest fajne miejsce tak naprawdę na jakieś mieszkanko.
No.
Moglibyśmy tutaj jakiś sobie magazyn tajny zrobić.
I może...
No nie? W razie jakby co.
O. Ej, dobra, no to...
Albo farmę. No to ludziska, jeżeli wam się podobało, no to zostawcie oczywiście łapkę. Jak coś, no to zaraz nagrywamy kolejne 2 minuty za chwilę, więc no. No to skrzyniaczek, teraz ty się żegnasz, <laughs> żegnasz swoich widzów.
Nara!
No, <laughs> no nara, pa, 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 pa.